Mamo, tato, ja przecież stoję. Ja będę liderem Squid Game. A ja będę lalką Squid Game. Nie, nie róbcie tego. Musimy. O, tutaj się dużo ludzi kręci. Dobra. Zapraszam cię do gry Squid Game. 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 I zapraszam cię do gry Squid Game. O, tu jest jakiś domek ze źrebakiem. Zapraszam was do Squid Game. Jakiego Squid Game? Au, pan mnie kopnął. Oj, przepraszam, mam sam dziecko. Dobra. No i co to jest za gra Squid Game? Przecież gadaliśmy o niej. No tak, ona przecież nie istnieje. Ja ją wymyśliłam. Zapraszam was z dzieckiem do Squid Game. Będziecie VIP-ami. Okej. Dobra, jej, Squid Game. Zamknij się. Dobra. Już dałem. Ludzie się nabrali. Ludzie się nabrali. No ale ja nie chcę. Uwierzcie mi. Stój tu i się nie ruszaj. Ludzie zaraz przyjdą. O, już przyszli ludzie. No faktycznie, dobra, zaczynajmy grę na. Witam. Ja pracuję tu w grze Squid Game. Moje dziecko jest ochroniarzem. I VIP-ów dziecko jest ochroniarzem, ale dobra, to już nieważne. I dzisiaj ja z Senorytą będziemy tutaj patrolować to miasto. To nie miasto. No to prawda, to nie miasto. Halalalalalala. A nasze dziecko się nazywa Thanos. No. Dobra, zamknąć mordę, chodźcie. Do pierwszej rundy ubiorę was. Posunąć się. To ja was tu ubiorę. I to jest gra na śmierć i życie. Co? A my będziemy mieli więcej żyć niż ci normalni ludzie, jak jesteśmy VIP-ami? Tak, macie 3 życia. Jeżeli je złamiecie, no to odpadacie z gry i zostajecie zastrzeleni. A jak jedno z dzieci nie zastrzeli, no to te dziecko będzie w grze.
I będzie mieć trzy życia. No moje to nie, moje nie, ale może wasze. Bo jakieś tu wiem, że dzieci są, tylko zaraz przyjdę. No. Nie ma tutaj dzieci, ale trudno się mówi. Dobra, zapraszam. Ubierzcie to gówno i nara. Co? Mamy to gówno ubrać? Dobra. To jest dla nas, dżumbongi. A, dobra. No, przepraszam, macie. Dobra, my się przebieramy. Dobra, ubraliśmy się i co? Teraz mamy iść. O, widzę, że się ubraliście, to idźcie do rundy jednej. Do konia koci pija sonida. Do konia ci pija sonida. Do konia koci pija sonida. Urra! Do konia koci pija sonida. Pija sonida. Gol, gol, Lewandowski, Polska będzie mistrzem Polski. Gol, gol. Robisz składanie ciał, no bo dwójka ludzi przegra. Dobra, dobra, niech oni się tam nacieszy. Dobra, to robimy. Pokrzybka. No tak. Dobra, chuj mi z tym, idę. Następna runda to ciasta. Każdy dostaje ciasto. Macie na to 2 minuty. Jak ci idzie, bo mi dobrze. No mi też. O, zaraz chyba skończę. Jestem skończony. <laughs> On ma, ha, ha, on ma. Trójkąt ten do niepokonania. O nie.
Skończyłam. Dobra, idziesz do następnej gry. Skończyłem. Następna gra. Mogę jeszcze jedno. Piu. Następna gra. Następna gra. Następna gra. W następnej grze o to chodzi, że macie się kręcić. Tunguję, tunguję. I będzie taka piosenka. I teraz 3, 2, 1 i... Tunguję, tunguję, ta, tunguję, tunguję, ta. Indyrindaruga kame dziuby dziubszyra. Wana chyci jenpo, a wana na dziury jora. Racji ołuki szunziuda. Du, du, du. O, jak mi się kręci. Dobra, dobra, pierwszy. Ha, pierwsza. Pierwszy. No i mamy to. Dobra. I teraz będzie znowu tak samo. Dobra, 3, 2, 1. Tunguję, tunguję, ta, tunguję, tunguję, ta. O nie, szybko, szybko, ale nam się kręci w głowie. Szpera. Pierwszy. O nie, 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 nie. Ach. Dobra. I tylko jeszcze wy. Nie. Nie. Dobra, albo... <clears throat> Dobra. I teraz tylko wy zostaliście. Dziękuję, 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 dziękuję. Dobra, ja też. Ja już jestem. Wygrała! Dostaliśmy na... To koniec gry w Squid Game. Będzie sezon drugi.